Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony e, h1msa, a dzisiaj gramy w Minecrafta, trochę tak nietypowo, ale dzisiaj gramy w Minecrafta na serwerze skga kropka me i dzisiaj gram w Levels P V P. E, o co chodzi w tej grze? Na danym poziomie zbieramy dane surowce, jakie nam się wyświetlają. Na tym zdobywamy najpierw drewno oraz jedzenie. Potem idziemy do kopalni, kopać żelazo i tak dalej. Potem diaksy i złoto. Na końcu enchant i tak dalej. A po enchantach we'll be fighting! Tak więc em, bardzo fajna minigra, naprawdę mi się bardzo spodobała. I pierwsze, co musicie zrobić, to wyrzucić kompas, ponieważ jak przy, przez przypadek o tak zrobicie tym kompasem, to wychodzicie. Nawet jeśli macie D X E Q. Glowstone. Wezmę sobie glowstone'a, tak na szczęście, tak przypadkowo. <laughs> Um, czy, to dobra. Ja sobie jeszcze jedną tą króweczkę. Dobra. I schodzimy już do następnego poziomu. I co się dzieje, jeśli się nie zejdzie do danego poziomu? E, no szczerze, giniecie. Automatycznie. Czyli jak widzicie, ta gra jest y, czasówką, dlatego trzeba się bardzo śpieszyć z, z materiałami, jakie potrzebne są. Dlatego już kopiemy, już kopiemy. Już będzie, żeby wiecie, żeby wiecie, żeby trzeba znaleźć żelazo, przynajmniej trzy żelaza, ponieważ wiecie, kilof z żelaznym musi być, ponieważ jak znajdziemy diaksy, no to nie wykopiemy niestety, jeśli nie mamy żelaznego kilofa, jak każdy wie. E, tak więc, e, jak widzicie, już tu jestem bardziej ogarnięty w Minecrafcie, ponieważ gram w niego bardzo dużo. E, no i proszę, teraz pokazuję, co potrzebujemy na ten level. Czyli pisze nam iron and coal, czyli e, żelazo i węgiel, kto już tutaj rozumie. O, pan Miś Panda. Z Misiem Pandą, Pandą się przed chwilą poznałem. Bardzo fajny. Cześć, Panda. Dobra. O, i mamy węgiel. Pierwszy cel do uzyskania żelaza. Pierwsza rzecz, jaka w ogóle jest potrzebna. Miś Panda wie o tym, że jestem na YouTubie. O, i tu jest węgiel. Musimy tutaj przejść przed Misiem Pandą, ponieważ on mógł nam zarąbać. Ponieważ nie znam się z nim długo, dopiero co się poznałem przed chwilą. Ty.
Nie wiem, czy on widzi to, ale ja to widzę. Sobie stworzę kamienny kilof. Teraz zauważyłem. Jest żelazo. Tutaj. Dobra, już znalazłem dwa kawałki żelaza. I teraz potrzebuję jeszcze jednego kawałku żelaza lub więcej. No wiecie, potrzebuję mieć armor. Tyle. Armor jak to armor. E, to jest jakby takie The Walls, tylko że nie poziomowe. Pięć poziomów, a potem fight. Tylko w The Wallsach można kopać ile się chce. To, to na Iron można w ogóle nie walczyć. E, dlatego tak mówię. To jest takie bardziej troszkę The Walls. Takie mini, mini, mini The Walls takie. Tylko, tylko z, że z poziomami enemy. I tak, ja idę tutaj do pana Misia Pandy. Może pan Miś Panda coś znalazł? Może Misiek coś znalazł? O, jest, znalazł, znalazł. Trzy kawałki. Cztery już, wow! Pięć kawałków. Starczy mi na miecz, fajnie. Bardzo fajnie. Ja wiem, jak się gra w Minecrafta, bardzo dużo w niego grałem. Chyba od, sześć, od szóstego wieku życia grałem już w Minecraft, dlatego e, jestem bardzo ogarnięty w Minecraft, e, dlatego polecam grać w Minecraft, e, żeby być bardziej ogarniętym. E, <laughs> e, jak to mówiąc szczerze, śmieszny głos, to, tym śmieszne, śmieszniejsze filmiki. <laughs> Chociaż nie ma takiego powiedzenia, bo teraz mi tak wpadło do głowy. Ech. Kurde. Kurde, tu już jest bedrock. Idziemy gdzieś indziej kopać. Muszę znaleźć ten iron. Two minutes remaining. Uuu, słabo, słabo, słabo. Wystarczy mi jedynie na kilof i na miecz. Dlatego troszkę słabo. Słabo trochę. No, tak mówię, że jest troszkę słabo. Wykopmy tylko ten blok. Tak jak nazywałem. I może znajdziemy żelazo, co będzie bardzo fajne dla mnie. O, węgiel. Węgiel też przydatny. Myślałam, że zanim takie żelazo, takie fajne, które się świeci. Ach. Ale pamiętajcie, że iron może też być na tymi klockami i raczej już niestety. Dobra. A może ktoś znalazł, może kogoś tutaj podpatrzymy sobie i bierzemy od niego iron. Żeby tak, wiecie, tak troszkę chamsko zagrać.
Dobra. Layer trzy już się otworzył. Znalazłam iron akurat. Dlatego muszę go wykopać. czterdzieści jeden sekund. Niebezpiecznie. Dobra. W nogi. Nogi, w nogi, w nogi. W nogi musimy szybko się już... E, e, musimy uciekać. dwadzieścia trzy sekundy, może zdążę, może nie. Proszę, proszę, proszę go. Zanim, zanim będzie killing, killing time. Za chwilę killing. Uff, dobra, zdążyłem. <laughs> Śmiesznie. Um, ja tu sobie tworzę piec, żeby przepalić um, moje żelazo. Um, o, wiesz, tam jest skrzynka. Tam nie ma tej skrzynki. Dobra. Się jest tu. Ja tutaj sobie tutaj kopać. Nikt nie upadłem do mnie. Wszystko git mając. Złoto. Fajnie. Złoto. Kopnę złoto, może znaleźć. Uj, dużo złota. Złoto nawet się przydaje czasami, dlatego ja przypalam sobie tutaj iron już. Na mój nowy kilo. E, nas jest już trzech, został ten Miś Panda, ja i ten Biggie coś tam coś. Dwa. To sobie zrobię workbench. Pik, pik. E, mamy już na żelazny kilof, a mianowicie złoto też się przydaje, ponieważ złoto złoto to jest raczej taki gówniany materiał troszkę. Mm. Tak głównie mówiąc, e, jak się spojrzy tak, to to jest praktycznie część do budowy swojej zbroi. Tak mówiąc szczerze. Złoto na przykład też się przydaje, no nie przydaje się na miecz. Pan zginął. Raczej już wątpię, że wygramy tą rundę. No chyba, że nagle znajdę diaksa, e, dwa diaksy. E, jeden diaks. Dlaczego jak powiedziałam akurat diaksy, to się znalazły diaksy? LOL. Ten. Ty. Lapis.
Dobra, zapisem. Sekunda. Szybko wracamy, wracamy tam, tam gdzie byliśmy, do naszego piecyka. Może ktoś nam ukradł. Dobra, nikt nam nie ukradł. Dlatego idziemy kopać. Szybko, ponieważ e, piąty level e, już za chwilkę. Musimy znaleźć jeszcze przynajmniej jednego diaksa, ponieważ jeśli nie znajdziemy no jednego diaksa, to e, trzeba powiedzieć, nie będzie zbytnio fajnie, ponieważ e, mam jednego diaksa. Ktoś może się okazać, że też ma jednego diaksa z tych, z tych, wiecie, z tych mag magenta, e, green i blue. I wtedy będzie lipa i tylko e, tamten team wygra, ponieważ ma diaksowe, diaksowy miecz jeden. Pamiętajcie, zawsze kupcie redstone, bo za redstone'em wiadomo, że się coś czai. No ja już to wiem, ja już kiedyś kopałem redstone'a. A za redstone'em taki milutki pan mister Diaks. O, pamiętajcie, ten serwer, co reklamowałem, nie polecam serwera, ponieważ um, zbanowali nas za nic, my tylko budowaliśmy. E, I nic wtedy. Chyba albo został zamknięty, albo zostaliśmy jedynie zbanowani. E, nie wiadomo za co, dlatego e, nie polecam już wbijać na tego serwa. Ponieważ, no cóż, łyby tam pracują. Widocznie, bo nas zbanowali za, za nic. Przepraszam za mój katar, ale... Ale... No wiecie, zaraziłem się i tak dalej. E, pff, trzy minuty jeszcze do końca i diaks! Akurat. Akurat tak prawie pod koniec. Cztery, to wystarczy mi na buty. To mianowicie będę miał buty i taki hełm. Gówniany troszkę. O, i kolejny diaks. Może starczy na kilof, nie. Na kilof to gówniano by się trochę zrobiło. Ale bym sobie zrobił tak. Albo tak. Potrzebuję diaksowego miecza. No. Diaks miecz jest O P. Uff, myślałem, jakby ktoś z naszego teamu padł, to by no, to bym no, został normalnie sam. Dlatego, wiecie. Diaks! Kolejny. Cztery diaksy. Jakby, jakbym jeszcze teraz znalazł takie dwa diaksy, tak e, z pupki jeża, e, to bym chętnie sobie zrobił buty. Buty i, i miecza. O, jeden diaks. Jeszcze. No i jeszcze jeden diaks potrzebuję. Jak będę miał jeszcze jednego diaksa, to będę bardzo szczęśliwym człowieczkiem.
Złoto. Ile mamy złota? Sześć. Jeszcze może dwa złotka. Tak bym prosił bardzo. Lol. Dokopałem się do jakiegoś tunelu. Szlak. To nie znaczy dobrze, ale nawet to znaczy dobrze, ponieważ mamy blisko wyjście. Tak, pra tak praktycznie, kurde, już sobie nie wykopię nic, e, ponieważ nie mam. No i akurat dia... Kurwa. Naprawdę. Taki troll w takim momencie. <gasps> Layer trzy jest open. Szlak. Szybko wykopmy tego diaksa. Szybko. Diaks. Dobra. I już spierdzielamy. Już za chwilę umrzemy. O, fajnie. Złoto. Ty w dup. Że? Jestem, jestem, jestem. Na samej górze, na samej górze, na samej górze. Dobrze, dobrze, bo jest na samej... Szybko, szybko, szybko. Jest! Jestem. O, Pigdoff jest, dlatego jestem jedyny, jak widać, z teamu. I to dobrze. Są buciki. Five minutes. E, mam tu sword. Dobra. Sobie tu przepalę. I wziąłem węgla. Tak? Tak, i wziąłem węgla. O, g, g, g. Jak teraz, jak teraz mi zabraknie, będzie słabo strasznie. Enchantuję sobie na piąty.